Studium Myglogow Paweł Tupaj przed meczem ze Stalą Rzeszów. Można powiedzieć, że za, za chwilkę ze studia wybiega na trening, a jutro wsiada w autokar i jedzie do Rzeszowa, dalekiego Rzeszowa, po punkty, Paweł.
Dokładnie, dokładnie, oczywiście. Cel jest zawsze ten sam, jedziemy po zwycięstwo i, no i mam nadzieję, że wyjazdowo bardzo dobrze zaczniemy ten sezon.
No właśnie, bo z wami dwa mecze u siebie. Zmienne nastroje w drużynie pewnie, bo wielka radość po inauguracji i pewnym zwycięstwie trzy do zera z Odrą Opole. A co stało się z Polonią Bytom na boisku, że no tych punktów nie udało się zdobyć?
E, no na pewno troszkę zawód, mm, nawet nie troszkę, bo, bo na pewno, zwłaszcza po tej końcówce, gdzie, gdzie graliśmy już w przewadze, liczyliśmy, że, że odrobimy te straty, a nie tylko na remis, a, a nawet na wygraną. Niestety nie udało się nawet punktu zdobyć, no i to na pewno boli, bo tych sytuacji było bardzo dużo w końcówce i, i myślę, że chociaż jedną z nich powinniśmy wykorzystać.
Zabrakło skuteczności czy czegoś jeszcze?
Myślę, że przede wszystkim skuteczności, no bo no jednak nie da się wygrać meczu, kiedy przy tylu sytuacjach nie strzela się chociaż jednej, bo zazwyczaj tak w piłce jest, że dopóki tej pierwszej bramki drużyna nie straci, to broni się jak tylko może, czuje, że, czuje, że może wywieźć te punkty, tak jak Polonia z Głogowa. No i niestety nie, nie dało się, nie udało się ich napocząć i przez to też myślę, że, że nie wygraliśmy tego meczu.
Stal Rzeszów to nie będzie łatwy przeciwnik. Już udowodnił w poprzedniej rundzie, w poprzednim sezonie, że no, potrafi zdobywać punkty na ligowych boiskach. Co prawda początek sezonu też mieli troszeczkę słabszy, bo przegrali, ale już u siebie pokonali również w drugim meczu Śląsk Wrocław. Czego można się po nich spodziewać?
Na pewno tego, że to jest bardzo ambitny zespół, młody, a wiadomo jak to z młodymi ludźmi chcą się pokazać też na, na tej ligowej arenie. A na pewno musimy skupić się przede wszystkim na sobie, bo, bo oczywiście Stal to jest jedno, ale to od nas będzie zależało, jak ten mecz będzie wyglądał, bo jeśli my narzucimy swój, swój styl gry, swój styl gry, przepraszam, tak jak chcemy grać, jeśli będziemy skuteczni w tym, co będziemy robić, to uważam, że na spokojnie możemy ten mecz wygrać. A, no i tego też e, oczekujemy od siebie.
Można powiedzieć, że od początku sezonu w waszej grze widać taką energię, pozytywne nastawienie. To jest taki atak od początku na rywala. Taki był plan na tych treningach, sparingach przygotowawczych?
Zdecydowanie, zdecydowanie chcemy na boisku, tak jak przed chwilą powiedziałem, dominować. Chcemy, żebyśmy to my stwarzali jakby e, to, jak będzie ten mecz wyglądał, jakby żebyśmy my byli kreatorami, żebyśmy my jakby od początku zaznaczali, że, że chcemy wygrać ten mecz, że, a, że nie będzie z nami łatwo i myślę, że początek pokazuje, że, że idziemy w dobrą stronę.
No właśnie te zespoły z Rzeszowa, można powiedzieć, troszeczkę ci nie leżą, bo pamiętam taki mecz z Resovią w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy już w szóstej minucie musiałeś opuścić boisko i zdarzyła się bardzo ważna kontuzja.
Tak, to prawda. A graliśmy Z Resovią Rzeszów zostawiałem piłkę przy linii, przy linii końcowej. Błaha sytuacja, piłka wychodziła na, na odbramkowy, a jednak przeciwnik chciał ambitnie, chociaż uważam z perspektywy czasu niepotrzebnie gdzieś tą piłkę mi odebrać, a zamiast w piłkę trafił w moje kolano. Zerwałem więzadła krzyżowe, no i niestety straciłem pół roku. Ale nie ma tego złego, bo uważam, że każda kontuzja czegoś mnie uczy, więc, więc jakby uważam, że wróciłem silniejszy i, i, i myślę, że, że to też pokazałem na boisku, bo, bo już tak naprawdę trzeci rok po kontuzji za mną i, a, i nadal tu jestem, więc wydaje mi się, że, że nie jest tak źle.
No właśnie, bo te powroty po kontuzjach w twoim przypadku były jeszcze mocniejsze niż chyba gra przed kontuzją, bo pamiętam też, że poważnej kontuzji nie brakowało, gdy występowałeś w Lechu Poznań również.
Tak, tak też za, za młodu. To co prawda to było faktycznie kontuzja przemęczeniowa, bo, bo tam e, nie było o, kontaktu osób trzecich, że tak powiem, w tej kontuzji. E, no ale to naprawdę wtedy jakby najbardziej mi się zapaliła taka czerwona lampka, aha, a trzeba pracować, trzeba pracować, bo, bo gdzieś jako, jako młody zawodnik, no gdzieś często tak bywa, że, że się myśli, że wszystko przyjdzie samo, wszystko przyjdzie łatwo, a, a wtedy w momencie takim trudnym, w, w gdzieś tam na początku tej przygody z piłką, człowiek sobie uświadomił, że, że naprawdę trzeba dużo dodatkowej pracy, żeby na tym szczeblu centralnym przynajmniej występować.
Niedużo brakowało do tego szczebla Ekstraklasy. Można powiedzieć, że byłeś w Lechu Poznań kilka lat, zdobywałeś z Lechem Poznań Mistrzostwo Polski do lat siedemnastu i nawet strzelałeś bramkę wtedy w finale. Trenowałeś również u Adama Nawałki. Jak podsumujesz ten okres i czego faktycznie zabrakło, żeby w tej Ekstraklasie zagrać?
Jeszcze dodam, że mistrzostwo U dziewiętnaście też. Występ w Lidze Mistrzów. No fajne, fajna kariera juniorska, w sensie ta przygoda juniorska była naprawdę fajna. Można było dotknąć trochę dużej piłki, ale to już jest przeszłość, jak to zawsze mówimy w szatni, nie żyj przyszłością. A, no tak, no było blisko gdzieś tam, żeby do tej ekstraklasy się przebić. E, nie mam pojęcia, może właśnie ten troszkę tego czasu straconego na kontuzję, nie wiem, jakby nie chcę tego też roztrząsać, bo uważam, że, że mm, życie pokazuje, jak to wszystko ma być i, i, i najwidoczniej tak miało być. Uważam, że jeszcze wszystko jest przede mną, tak jak tutaj z Chrobrym byliśmy o krok od tej ekstraklasy, myślę, że spokojnie jeszcze będzie mi dane zagrać w tej ekstraklasie.
O krok. Bo jak się patrzy na tę drużynę, która teraz wybiega na murawę, to jest nadzieja znowu na to, że ten sezon faktycznie może być lepszy niż ten poprzedni.
Ech, zdecydowanie, no nie wyobrażamy sobie po raz kolejny e, tak ciężkiego sezonu, jeśli chodzi o ligowy byt. A, no i wszyscy wierzymy w to, że, że ten wynik będzie o wiele lepszy.
A jak leży nowa koszulka?
O, idealnie. Myślę, że, że to jest też, to jest też fajny, fajny taki sygnał, że, E, no, że chcemy, że chcemy iść do przodu, się rozwijać jako klub, jako, jako marka, jako brand, więc, e, no, uważam, że jest super, bo, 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 bo i materiał, i wykończenie tej koszulki, i jakby te detale, no naprawdę robią wrażenie.
Ty masz takie doświadczenie, jeśli chodzi o tę koszulkę firmy Macron, bo w Lechu Poznań również występowałeś w tej firmie, w koszulkach tej firmy. Powiedz, mówiłeś o tym, że Lech Poznań wtedy też przecierał szlaki, szlaki, jeśli chodzi o koszulki tej firmy. Jest ta różnica po tylu latach w wykonaniu tych koszulek?
E, tak, tak. Firma się bardzo rozwija, widać, że, że ta jakość idzie do, do przodu, ale tak jak powiedziałeś właśnie, mm, już wtedy, już wtedy było to naprawdę na wysokim poziomie i, i było wszystko, co potrzeba. Naprawdę firma dostarczała każdy, każdy produkt, jaki Lech potrzebował w tamtym czasie. I jak tylko się dowiedziałem, że tutaj będzie, e, firma Macron, to naprawdę byłem, e, zadowolony, bo wiedziałem, że, no, że p-, będzie to na wysokim poziomie.
To są piękne takie dedykowane koszulki, bo wiadomo, że mamy dwie rocznice bardzo ważne. Czy wy jako drużyna, jako zawodnicy na przykład czujecie taką odpowiedzialność za to, że no, to są takie ważne momenty historyczne w klubie?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że, e, wiemy, że nadchodzą teraz fajne, fajne, ważne momenty dla klubu, no i na pewno też my jako drużyna będziemy robić wszystko, żeby, e, żeby razem z kibicami, e, razem z, z sztabem, zarządem, z wszystkimi ludźmi dookoła Chrobrego, a dumnie reprezentować, e, te barwy.
Pawka? Taka ksywka?
Tak, Pawka, Pawka Tupi, też, e, zdrobniale też tak na mnie mówią chłopacy. No tak się przyjęło już od najmłodszych lat, a właśnie w akademii i tak zostało za mną, bo gdzieś zawsze ludzie, gdzieś na szlaku się zawsze przecieraliśmy, czy tutaj z trenerem wcześniej Iwanem Dziurdziewiczem, czy Maciejem Stachowiakiem, Stachowiakiem, który teraz jest w rezerwach, no to już za czasów Lecha. Oni mnie ściągali tak naprawdę do Akademii Lecha Poznań, więc, więc gdzieś zawsze tutaj za, za mną to wszystko krążyło, też, e, sporo zawodników z tamtych lat też, e, też gdzieś tu się przewijało przez Chrobry, więc, e, więc, e, gdzieś to wszystko pozostawało tutaj.
No to co, życzymy przede wszystkim powodzenia w kolejnym meczu, ale też dużo zdrowia na boisku, bo chyba to jest niezbędne, aby sięgnąć po te cele, które sobie wyznaczyliście w tym sezonie.
Dokładnie tak, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.